Wstydzi się za pana, po pierwszy raz widzi takiego pana, gospodarka rozjebana, już się nie podniesie.
Co mają do zaproponowania? Na przykład kopanie piłki z wizerunkami polityków.
Dzieje się zło, a my z tym złem wygramy piętnastego października. Więc chcę wam, chcę wam też powiedzieć, macie mocne hasła też. Niektórych nie będę cytował. Jak być może wiecie, zaproponowałem, że skoro jesteśmy tacy silni, to nie musimy przeklinać. Jak widać, poczucie humoru też będzie naszym orężem. Wiecie, tak naprawdę to też jest problem w Polsce.
To daje uśmiech wasz, tysiące uśmiechów Wrocławia, uśmiechy, bo to jest najważniejsze.